W Ewangelii według świętego Marka Pan Jezus odpowiada na podchwytliwe pytania faryzeuszów dotyczące rozwodów. To ważna kwestia, gdyż dzisiaj wartości rodzinne są często kwestionowane. Bóg stworzył mężczyznę i kobietę jako dopełnienie w jedną istotę. Ta komplementarność jest biologiczna, duchowa i emocjonalna. Mężczyzna i kobieta, zawierając związek małżeński, stają się jednym ciałem w jedności serc, umysłów i dusz. Bóg wzywa do wierności w naszych związkach, ponieważ sam jest wierny, a małżeństwo jest nierozerwalne. Decyzja o zawarciu małżeństwa nie może być pochopna i powinna być podejmowana z rozwagą i w modlitwie. Warto współpracować z Bogiem, aby zbudować silny fundament dla przyszłej rodziny. Biblijne nauczanie na temat małżeństwa jednoznacznie wskazuje na związek mężczyzny i kobiety. Więcej w audycji Niecodziennik Radia Safira na piątek. Zapraszamy.